CinemaVision Field Desk to wygodne rozwiązanie zapewniające bezpieczny transport oraz wygodne użytkowanie sprzętu komputerowego na planie zdjęciowym. W skrzyni bezpiecznie można przewieźć stację roboczą z dodatkowym osprzętem. Po rozłożeniu pokrywy skrzyni tworzą blaty boczne, zapewniając dużą przestrzeń do pracy. Swobodny dostęp z tyłu daje możliwość wygodnego podpinania odpowiednich kabli i podzespołów stacji. CinemaVision Field Desk pomieści swobodnie dwa stanowiska komputerowe. Jedno z nich może być wykorzystywane jako stanowisko Data Wrangler, jako miejsce zgrywania materiału i tworzenia kopii zapasowych. Dyski można wygodnie składować również na półkach wewnątrz biurka. Field Desk sprawdza się dobrze jako stanowisko dla DIT. Może być wykorzystywane do wstępnej kolor korekcji i bieżącej kontroli zarejestrowanego materiału filmowego. Wewnątrz biurka swobodnie można zmieścić dwie stacje robocze. Field Desk można wykorzystać również jako stanowisko do bieżącej kontroli materiału przeznaczonego do tworzenia efektów wizualnych. CinemaVision Field Desk to bezpieczeństwo dla sprzętu i wygodna przestrzeń do pracy.